Turn the key. Burn all limits.
Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z materiale z Need for Speed'a, tak, z Need for Speed Heat, który wyjdzie bodajże ósmego listopada w Polsce, a ja już będę mógł zasiąść za kierownicę w Need for Speed Heat piątego listopada, tam trzy dni wcześniej, bo mam wykupioną już standardową tą edycję. Po Paybacku nie ma sensu chyba kupować tej najdroższej, tej e, Deluxe Edition czy coś takiego. Nie ma sensu kupować, bo tam tylko parę dodatków i szybciej się samochody dostanie, jakieś tam inne jeszcze pierdoły, które i tak będą od-, do odblokowania w grze, więc nie ma praktycznie sensu. Tak czy siak, zapraszam. Zapewne większość z Was już widziała, e, zwiastun Need for Speeda, tego najnowszego. E, więc, e, jak sami widzieliście, będzie, będzie się sporo działo. Fabuła, no jeszcze nie mamy jak, jako takiego, e, lepszego zarysu na fabułę, ale już tutaj po tym pierwszym zwiastunie widać, że, że fabuła będzie dość ciekawa. Na, na moje oko, no to to jest połączenie Undergrounda, Most Wanted i Pro Streeta, no i tam jeszcze, jeszcze tak dodatkowo Carbona. E, bo tam noc, policja, wyścigi, e, te nocą i tak dalej. E, odnośnie Pro Streeta, no to na legalnych torach niby za dnia będziemy mogli się ścigać, no a nocą właśnie będziemy mieli dostęp, e, dostęp do tych nielegalnych wyścigów nocą. Przypuszczam, że większość z Was będzie częściej uczęszczała na te wyścigi nocą, <clears throat> bo będzie większa zabawa z policją. I tutaj właśnie też wraca, e, wracają poziomy, poziomy, e, poszukiwania, tak jak to było w Most Wanted i w Carbonie. Czyli mamy ten pierwszy stopień, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Może będzie szósty, nie wiem, może siódmy, fajnie by było, jakby tych więcej, więcej tych poziomów było, ale z tego co zauważyłem, no to, e, przy trzecim poziomie gonią nas, e, chyba do drugiego poziomu gonią nas, e, samochody Ford, Ford Crown, ten Victoria, a na trzecim poziomie goni nas Dodge Charger już. A przy piątym poziomie gonią nas korwety plus tam reszta innych radiowozów, więc i to nie białe korwety, tylko czarne, więc spoko, nie? Także fajne, fajne jakieś tam urozmaicenie.
Po tym gameplayu, a właściwie no nie ma praktycznie samego takiego czystego gameplayu, tylko e, pokazany jest tuning i tam znowu urywki z, z trailera, no ale po, po tym gameplayu widać, że, że jest na pewno dwa razy, a może nawet i trzy razy więcej możliwości tuningu. Zresztą wracają e, felgi B B S-ki. To też jest spoko. E, każdy samochód będzie miał jakąś tam rozbudowaną bardziej tą kustoma-, kustomatyzację, tak? Chyba dobrze mówię? Kustomatyzację. Czyli tam tuning, e, samochodu, będziemy mogli sobie zmieniać dźwięk pojazdu, jak będzie miał tam warczeć i brzmieć ogólnie. To też jest spoko. Możecie sobie pobrać apkę do, do N F S-a i tuningować nawet sobie, e, już tam na telefonie, jeżeli wam tylko Android, an-, Android tam wam pozwoli na to, to będziecie mogli sobie tuningować już wizualnie tylko samochody i później jak już ten Need for Speed wyjdzie, no to, no to będziecie mogli te wasze naklejki, które zostały zrobione na telefonie, będziecie je sobie mogli przenieść do, e, do gry. Także myślę, że też jest to spoko, można się tam pobawić. Tylko też pewnie nie wszystko jest odblokowane. Tak też myślę, no bo tam w dniu premiery będzie pewnie więcej. A raczej na pewno. Tak więc ja się bardzo jaram tym nowym N F S-em, bo czekałem strasznie długo, myślałem, że Payback będzie, będzie tym właśnie N F S-em, który, który wróci tak na stałe do korzeni, ale widzę, że idą, idą strasznie tak powoli, ale wychodzi im to coraz lepiej na pewno niż, niż te wcześniejsze Need for Speed, e, Need for Speed Rivals i Most Wanted. To te Need for Speedy, które teraz wychodzą, są na pewno o wiele lepsze, nie? Więc myślę, że idą w dobrym kierunku i nie wiadomo, czy będzie Underground trzy, chociaż to jest ten Need for Speed to jest takie połączenie właśnie Undergrounda, Most Wanted, e, Carbona i Pro Streeta. Tam nawet w tle widać, jak się dobrze przyjrzycie, to widać tą koronę na asfalcie z Pro Streeta, więc może tam ben-, e, będzie jakiś znowu, e, turniej na tego, na króla prędkości czy coś takiego, nie? Fajnie, fajnie by było. Może też czarna lista wróci, ale to, to są tylko domysły. E, na pewno, a jeszcze tak, e, w grze nie tylko będziemy mogli sobie tuningować i, i przerabiać, e, samochody. Będziemy z tego, co, z tego, co wyczytałem i z tego, co udało mi się uzyskać, e, od innych tam youtuberów, których sobie tam oglądam, zagranicznych, no to oprócz, e, przerabiania samochodów będziemy mogli także po raz pierwszy w N F S-ie, co, co chciałem to od bardzo dawna, jeszcze od Most Wanted, że fajnie by było, jakby można było swoją postać, e, ubierać i tak dalej, więc teraz, teraz możemy. Jedy-, jedyny taki bajer był w, e, w, jak to się nazywało? Nie, nie, nie Just Cause. <laughs> Just Hot Import Night w dwójce, tam można było sobie, e, ustawiać własnego, własnego tego bohatera, że tak powiem, i to było też spoko, więc myślę, że stamtąd zapożyczyli. Też, też bardzo fajne. Będziecie sobie mogli pewnie ubrać kolesia na Dariusa, na Razora, nie? To, to też spoko. Naprawdę. Więc fajny, fajny, fajny pomysł. Eee, co jeszcze chciałem... A, chciałem jeszcze dodać, że jestem strasznie ciekawy, e, jak rozbudują tym razem, tym razem, e, online. Bo s-, tam też co mówili w zwiastunie, no to wychodziło na to, żeby właśnie ścigać się bardziej z przyjaciółmi, nigdy nie pozostawać samemu na drodze. Więc myślę, że jakieś tam, e, zalążki pożyczyli od Need for Speed World. Fajnie by było, gdyby na przykład były wspólne pościgi, e, na online i można byłoby wspólnie uciekać policji, nie? To też by było zarąbiste. Także to jest, to jest ten, to jest takie moje wielkie o-, oczekiwanie na to. Więc, o kurde, ołówek mi spadł. Mam nadzieję, że tego nie było słychać. E, więc mam nadzieję, że online bardziej rozbudują, ale to dopiero myślę, że zobaczymy, jak już gra w pełni wyjdzie. E, właściwie chyba to tyle, co chciałem powiedzieć. Tutaj jeszcze na koniec, e, na koniec wam wrzucę gameplay, aktualny gameplay, który tam na Gamescomie był, ale nie jest, e, nie jest dostępny praktycznie na, na żadnym innym kanale, e, polskim. Jeszcze nie widziałem, żeby na jakimś kanale polskim, e, sam gameplay, taka rozgrywka, wyścigi i tak dalej był, był pokazany właśnie na którymś odcinku u jakiejkolwiek innej osoby. Tak więc dzięki wielkie, mam nadzieję, że materiał się spodobał. Są tak jakby moje wrażenia po tym zwiastunie i tutaj dokładnie teraz będziecie mieli całą rozgrywkę. Także trzymajcie się, jutro będzie na kanale Daisy. Trzymajcie się, hej hej.
Time for a chase. There's one happening right now.
Chase in progress. I want this driver taken out.
This chase is annoying me, so get the crew here ASAP.
There are no units who can join this party, so use your imagination.
I'm too far behind. Gotta turn this Jeep over to the rest of the squad. I'm not close second in this race. I'm barely in third.
We're gonna need more officers out here to maintain control of this shit show.
You're alone at the moment.
Send some backup. We need to maintain a strong presence on the streets.
Must be ready to give up on us. Mind sending some backup?
You're in luck. I sent the units out to back you up.
We need reinforcements as soon as possible, damn it.
We got nobody else for you. You guys are shit out of luck tonight.